Cześć, to znowu my.
Łukasz.
I Janek.
Długi weekend czas zacząć. Wybraliśmy Niemcy.
A dokładnie jedziemy do Schwarzwaldu, czyli Czarnego Lasu, gdzie zabieramy ze sobą także naszą przyjaciółkę.
Schwarzwald to niewielki masyw górski, od którego w niewielkiej odległości mieszczą się Alpy.
Stąd także jest rzut kamieniem do Szwajcarii.
Zanim jednak dotrzemy do celu, robimy sobie małą przerwę we francuskiej Alzacji. Kilka godzin zostajemy w Strasburgu.
A i czas w mieście przeznaczamy na spacer, zakup pamiątek i obowiązkową kawę.
Zapora Vauban łączyła kiedyś mury obronne miasta, które dziś już nie istnieją. Zbudowano ją w celu obrony miasta przed najeźdźcami.
A całe zabytkowe śródmieście, czyli Grande Île, od 1998 roku wpisane jest na listę Światowego Dziedzictwa Kulturowego UNESCO.
W Strasburgu swoją siedzibę mają m.in. Rada Europy, Europejski Trybunał Praw Człowieka, Parlament Europejski oraz Eurokorpus.
Pod koniec listopada natomiast rozpoczyna się jeden z najładniejszych jarmarków świątecznych w Europie.
Matt Pokora, francuski piosenkarz pochodzenia polskiego, także pochodzi ze Strasburga. Jego dziadkowie wyemigrowali z Polski.
Jednym z największych kościołów w Strasburgu jest kościół Świętego Tomasza.
Katedra Notr Dame pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny to najbardziej znany budynek w Strasburgu.
Łączy cechy późnego romanizmu z wczesnym gotykiem francuskim i dojrzałym gotykiem niemieckim.
Dlatego znajdziecie tutaj tak wiele gotyckich witraży.
Zwróćcie tylko uwagę na przepiękną rozetę mieszczącą się w katedrze. Tutaj wciąż działa zegar astronomiczny, który jest jedynym przykładem sztuki renesansowej zachowanej w katedrze.
W 1988 roku podczas swej pielgrzymki do Francji świątynię odwiedził papież Jan Paweł II.
Tradycją u nas oczywiście jest jedzenie i coś lokalnego.
Wybieramy Choucrout.
Choucrout to danie złożone z drobno pokrojonej kapusty przekształconej przez fermentację w solance, zwykle w towarzystwie różnych mięs i kiełbas.
Czas ruszać do Niemiec.
Schwarzwald słynie z produkcji pięknych zegarków z kukułką. To bardzo staranne i drogie rzemiosło ręczne.
W mieście Triberg, w okolicy którego nocowaliśmy, jest bardzo wiele sklepów, gdzie możemy zakupić zegary. Ich ceny często równają się ceną zakupu nowego samochodu.
My postanowiliśmy się udać do największego zegara z kukułką na świecie.
A można go spotkać na wyjeździe z miasta Triberg.
Ten zegar to niewielkiej wielkości dom, ważący 6 ton, został on wpisany do Księgi Guinnessa.
Waga kukułki to 150 kg.
Schwarzwald, jak sama nazwa mówi, to tereny leśne.
Idealne miejsce na spacer wokół wodospadów, które można podziwiać z różnych wysokości na specjalnie zbudowanych mostkach.
Zanim wejdziemy do lasu, przy kasie możemy zakupić orzeszki, by dokarmiać na przykład wiewiórki.
Co uczyniliśmy?
Będąc w Schwarzwaldzie musimy także obowiązkowo skosztować tortu szwarcwaldzkiego, tak zwanego Schwarzwälder Kirschtorte.
To połączenie wiśni, śmietany i wiśniówki na czekoladowym cieście biszkoptowym. Dla dzieci jest opcja bezalkoholowa.
Tort ten jest najpopularniejszym niemieckim tortem, bardzo często serwowanym na niemieckich weselach.
No i jeszcze coś dla dużych chłopców, czyli makiety kolejowe, miasteczka.
Coś, od czego trudno oderwać wzrok.
No, jesteśmy w Baden-Baden. Idziemy na kolejkę, żeby się...
Tutaj na dole pokazuje odkryć Baden-Baden.
No, odkrywamy.
Jeszcze.
Idziemy na górę Merkur. Najpierw idziemy na kolejkę, żeby się dostać na tą górę. Tam jest ponoć restauracja, więc musimy tam dotrzeć, żeby coś zjeść. Na górę Merkurberg możemy wjechać jedną z najdłuższych i najbardziej stromych kolejek linowych w Niemczech.
Góra od momentu otwarcia w 1913 roku przyciąga wielu turystów.
Z tarasu widokowego możemy podziwiać panoramę miasta Baden-Baden i Murg oraz równinę Renu i Wogezy.
Turyści także mogą podziwiać wyczyny spadochroniarzy. Jest to idealne miejsce dla fanów tego typu sportu. Jeszcze mały posiłek. Ja wybieram sznycla,
Ja pulpety w sosie pieczarkowym.
a Elżbieta znów skusiła się na szwarcwaldzki tort.
Jeszcze mały spacerek po kurorcie Baden-Baden.
I to na tyle w piątym odcinku naszego kanału.
Zapraszamy na naszą facebookową stronę Tędy i Tamtędy.
Jeśli podobał Wam się film, poprosimy o lajki.
A jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi kolejnymi filmami, koniecznie musicie nas zasubskrybować.
No i polecajcie nas.
Do następnego.
Janek.
Łukasz.